Drodzy widzowie, zapraszam Was serdecznie na wywiad z księdzem Waldemarem Grzybem, który jest księdzem od trzydziestu lat, naprawdę cudownym duszpasterzem, od którego za chwilę dowiecie się, jak sprawić, żeby Kościół był kościołem, którego nie będziemy się wstydzić, jak sprawić, żeby ludzie do tego kościoła przychodzili i jakie są marzenia tego księdza na to, żeby w naszym kościele wspaniale się działo. Więc zapraszam serdecznie, wierzę, że będziecie mega zachwyceni z tego, co za chwilę usłyszycie. Dziękuję, że się udało tutaj spotkać w tym pięknym kościele, porozmawiać. Więc no od razu w takim razie takie pytanie mocne, bo wiem, że trochę rozmawialiśmy o tym i wiem, że też ksiądz naprawdę jest takim księdzem, za którym ludzie podążają, jest prawdziwym takim, mógłbym powiedzieć, nowoczesnym językiem liderem. Więc jak wypełnić Kościół po brzegi żywymi, żywo wierzącymi ludźmi?
Byłoby łatwiej, gdybym miał już taką sytuację, że Kościół już jest pełen ludzi i zadałbyś pytanie, jak to ksiądz zrobił, że Kościół się wypełnił ludźmi.
Ale na tych zdjęciach widziałem, że było mnóstwo ludzi, które ksiądz pokazywał z kościoła.
No jest tutaj, tak, gromadzi się dużo ludzi, ale jeszcze taki pełen nie jest, jeszcze się, jeszcze się zmieszczą, jeszcze mogą tutaj przyjść. No, moje marzenie, nie? Myślę marzenie też wielu, wielu ludzi oddanych Bogu, żeby rzeczywiście ludzie przychodzili i gromadzili się na, na wspólnym oddawaniu chwały Bogu. Katolicy na Eucharystii, a wszyscy wierzący w Chrystusa na oddawaniu chwały Bogu. Natomiast no, receptę pokazuje nam, nam Pismo Święte. Jest, uważam, że jest jedna, jedna tylko droga. Nie? Głoszenie, głoszenie Ewangelii, głoszenie dobrej nowiny, że jest Jezus, któremu warto oddać życie, a kiedy się Jemu odda życie, to i, i człowiek zostanie napełniony Duchem Świętym, to już nie żadne triki przyciągają ludzi, to Duch przynagla ludzi, żeby przyszli i spotkali się z innymi, no bo to Duch buduje koinonię, Duch buduje Kościół.
Ale właśnie, to ciekawe, ten Chrystus był, żeby dla tych ludzi to było atrakcyjne w kategoriach duchowych.
Ja mogę powiedzieć o sobie, co staram się robić ja, y, idąc śladami Pisma Świętego, idąc wskazówkami Jezusa i wskazówkami też pierwszego Kościoła z Dziejów Apostolskich i też wskazaniami Kościoła. Pierwsza rzecz, która, y, którą ciągle odkrywam, y, mimo, mimo <laughs> taki, y, może dziwnie zabrzmieć, mimo trzydziestu lat kapłaństwa, ale ciągle to odkrywam, jak bardzo ważne jest głoszenie Słowa. Jak bardzo ważne jest Słowo, bo ludzie chcą być nakarmieni Słowem. Kiedy i, i otrzymują Słowo i są nakarmieni, to nie tylko przychodzą po kolejny pokarm dla duchowego wzrostu, ale przyprowadzają innych. Być może to wywoła twoje pytanie kolejne, ale chcę tutaj trochę jako lokowanie produktu, ale zza oceanu, ale chcę wspomnieć o pewnej parafii, która stała się dla mnie inspiracją. Parafia o tyle znana w Polsce, że ukazało się świadectwo księdza i świeckiego katechety pracujących w tej parafii. Parafia Narodzenia Pańskiego, katolicka parafia Narodzenia Pańskiego w Timonium, to jest dzielnica Baltimore w Stanach Zjednoczonych. W Polsce ukazała się ich książka, czy tłumaczenie ich książki, Odbudowana. To jest parafia, która właśnie dostałem najpierw do ręki książkę, przeczytałem, potem moim marzeniem było, które do Pana Boga tam werbalizowałem: Panie Boże, chciałbym to zobaczyć na żywo.
I nieoczekiwanie, bo naprawdę nieoczekiwanie, to już jest inna historia. Pół roku później znalazłem się w tej parafii na dwa dni. W, na, w niedzielę, widząc jak funkcjonują, i potem w poniedziałek, widząc jak funkcjonuje ta parafia. I żeby teraz całej książki nie opowiadać, bo nie po to się spotkaliśmy. Dlaczego tytuł książki Odbudowana? Bo ta parafia rzeczywiście się odbudowała. Nie jest to parafia charyzmatyczna, to tak przy okazji jako ciekawostka. Na mszę świętą niedzielną, kiedy ksiądz Michael White tam trafił, przychodziło około sto pięćdziesiąt osób na, na trzy czy cztery niedzielne msze święte. Czyli bardzo niewiele i rzeczywiście parafia, w której spadek wiernych był widoczny z roku na rok. Szukali różnych metod. Na dzisiaj, czy na dzisiaj, wtedy kiedy książka powstała, na niedzielną Eucharystię, na cztery niedzielne Eucharystie przychodziło cztery tysiące wiernych, a po jakimś czasie, już po wydaniu tej książki, musieli zbudować większy main hall, czyli większą, większy kościół, większą salę do odprawiania Eucharystii, bo już się po prostu nie mieścili.
Wow.
I kiedy tam byłem, zapytałem, zadałem pytanie księdzu Michaelowi, co wy robicie? Dokładnie tak jak ty mnie teraz zapytałeś, co wy robicie? I on wtedy odpowiedział, yy, bo mówię, nie jesteście charyzmatykami. Ja mówię, nie, nie, nie modlicie się o chrzest w Duchu Świętym, yy, nie robicie nabożeństw z modlitwą o uzdrowienie, co wy robicie? I ksiądz Michael odpowiedział yy, dwie rzeczy. Małe grupy i Słowo Boże. Małe grupy, które, parafialne małe grupy, które sprawiają, że ludzie przestają być anonimowi, nawiązują się relacje, ale na pierwszym miejscu Słowo Boże. Słowo Boże, które jest dla ludzi pokarmem, które jest, które nie nudzi, nie irytuje. I, no i tam powiedział też kilka wskazówek, co oni robią rzeczywiście, żeby to Słowo Boże było atrakcyjne, ale to mnie na tyle zainspirowało, że no po powrocie do Polski, jeszcze we wcześniejszej parafii, gdzie, gdzie byłem tutaj w Gorzowie Wielkopolskim, parafii Świętego Wojciecha, kilka wskazówek wprowadziłem właśnie do niedzielnych kazań, żeby rzeczywiście było to słowo, żeby to słowo z tygodnia na tydzień łączyło się ze sobą. No i to zadziałało. Dla tych, którzy będą oglądać ten film, a, a przychodzili na osiemnastą trzydzieści do Świętego Wojciecha, to będą to pamiętać, jak z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc Kościół wypełnił się ludźmi, gdzie na mszy wieczornej też była garstka, a ludzie przychodzili po słowo. No i tutaj w Ulimiu, gdzie jesteśmy, w mojej parafii, gdzie jestem proboszczem trzeci rok, yy, praktycznie ten rok jest, taka dygresja, ten rok jest takim pierwszym pełnym rokiem duszpasterstwa, bo zarówno Kościół po remoncie został oddany, ale też i skończyły się obostrzenia związane z pandemią. Tu trafiłem w momencie obostrzeń, więc to też było trudne. Ale staram się o to dbać, żeby niedzielne słowo było rzeczywiście słowem nie tylko związanym z Ewangelią, ale żeby yy, po pierwsze było przekazywane w sposób ciągły, żeby ludzie wiedzieli, że to, czym nas Bóg karmi przez słowo, to nie jest jakiś taki wyrywek, ale taki stały pokarm.
I mam też taki feedback, nie przez rozmowy duszpasterskie, czy, czy podczas kolendy, ale też i ze wszystkich innych rozmów, że dużo osób to sobie właśnie ceni. Zaczęli przychodzić dlatego, że znajdują tutaj słowo. Grup domowych w parafii jeszcze nie wprowadziliśmy, we wspólnocie, która tutaj działa w tej parafii, tak. Grupy, grupy dzielenia są i, i są dla nas wzrostem. Wierzę w to, mam takie marzenie, właśnie ciągle odpowiadając na twoje pytanie, co zrobić, żeby Kościół był pełen ludzi. Ja inspiruję się parafią, parafią w Timonium, inspiruję się książką Odbudowana i wierzę, że przez słowo i przez budowanie relacji ta wspólnota ożyje.
Wszystko rozumiem i w ogóle cieszę się, że poznaję takiego księdza, bo poznaliśmy się przypadkowo zupełnie na strefie zero, co też uważam, że nie był taki przypadek, tak zwany Boży przypadek.
Dosiadłeś się na obiad.
Dokładnie, no bo byłem głodny, no. Przyszedłem właśnie zjeść to słowo. E, jak Słowo Boże mówi, że słowo jest chlebem, no. E, pokarmem naszym, każde słowo, które wychodzi z ust Pana. I takie pytanie, bo może ktoś oglądający będzie zastanawiał się, czym w takim razie jest, różniło się, różni się to słowo teraz od słowa wcześniej głoszonego.
Znaczy, zacznę w ogóle od tego, żeby tu nie, nie, nie sprawiać wrażenia, że ja mówię kazania idealne, bo ja sam jestem bardzo krytyczny wobec swoich kazań i uważam, że nie są idealne. Natomiast to, co się zmieniło, no muszę wrócić do parafii Świętego Wojciecha i raz jeszcze y, zrobić dygresję do, do parafii w Timonium. Tam y, zastosowano taki, y, taki trik, można powiedzieć, czy taki zabieg, y, że kazania niedzielne są mówione jak seriale. Tak jak serial ma osiem, dziesięć odcinków, sześć odcinków, nazwali to cyklami albo no, po angielsku series, że jest jakaś seria.
Aha.
I dany cykl kazań ma swoją, ma swoją szatę graficzną, ma swój tytuł i ma kolejne odcinki. I to oczywiście jest zbudowane na niedzielnym Słowie Bożym. I to był jeden z takich zabiegów, który sprawił, że oni sami odkryli, że ludzie są zaciekawieni, co będzie dalej, co będzie dalej. Pamiętam, kiedy wyjeżdżałem z parafii w Timonium, odwoził mnie na lotnisko jeden z parafian i zadał mi pytanie, nie? Właśnie mówiąc, a co wprowadzisz w swojej parafii? Wtedy mu tłumaczę, mówię, et, ja jestem wikariuszem, nie jestem wtedy jeszcze proboszczem, nie mam takich możliwości. Mówię, ale masz jakąś stałą mszę świętą? Mam. Ma, zawsze ty mówisz kazania tak. Mówi, to zrób cykl. Ludzie lubią seriale. I, i rzeczywiście tak się stało. Nie? Poprosiłem właśnie przyjaciół zajmujących się tej grafiką komputerową. No, powstały cykle. Przy okazji lokowania produktu one są zarchiwizowane na moim kanale na YouTubie.
Zapraszamy.
Zaczęło się od Spotkaj Lwa. Taki trochę prowokacyjny tytuł, Spotkaj Lwa. To był po prostu niedzielne Ewangelie Świętego Marka, że Jezus w Ewangelii Marka jest jak lew. Były kolejne odcinki. I nawet potem ja miałem taki feedback, że na mieście ludzie się pytali, nawet chrześcijanie, jak się spotykali, mówi, ty idziesz jutro na lwa? Nie? Że ludzie przychodzili, bo chcieli wiedzieć, co będzie dalej w tym serialu, w tym odcinku. Więc To było dla mnie takie poruszające. Jeden z takich, z takich cykli, no bo cykle rzeczywiście dobrze są, jeśli nie trwają dłużej niż dziesięć tygodni, co się przekonałem, więc tam maksymalnie nie trzymałem się tego, były, były jedenastotygodniowe, ale krótsze cykle były, były rzeczywiście lepsze, ale jeden z nich szczególnie poruszył ludzi, to była długa szata z rękawami, czyli cykl w, w, o Józefie Egipskim. Do tego stopnia wciągnął ludzi, że nawet po mszy świętej mnie zaczepiali, dlaczego ksiądz przerwał, my chcemy wiedzieć, co będzie dalej. Nie mogli się doczekać na kolejny odcinek, nie? Więc, więc to była, odwołuję się do tamtego doświadczenia, bo to była taka wyraźna zmiana, że nagle przekazywane ludziom słowo w taki sposób budowania historii pewnej, i to niezależnie, czy to była Ewangelia Marka, był cykl w oparciu na przykład o bohaterów biblijnych, rozpędzeni, zatrzymani, był cykl o liście do Koryntian, pierwsze cztery rozdziały listu do Koryntian, gdzie udało się zbudować pewną historię i pokazać, jak święty Paweł to, co napisał, to się wiąże z pewną historią, że to wprowadzenie ludzi w pewną historię biblijną i osadzenie w rzeczywistości słuchaczy nagle sprawia, że raz, że ludzie są tym zafascynowani, ciekawi, co będzie dalej, ale co najważniejsze, odnajdywali siebie w tych historiach. Pamiętam taki krótki cykl też bardzo mnie poruszał, mnie samego wiele tych cykli poruszało. Kiedy je szykowałem to słowo, to też byłem poruszony. Błyskotki i kochankowie.
Hmm.
O Ozeaszu.
No tak.
Krótki, tylko trzy, trzyodcinkowy, ale pamiętam, jak właśnie niektórzy wychodzili, no bo tam jest oczywiście o wierności, też niewierności żony Ozeasza i też jak Pan Bóg właśnie nas, nas z miłością, jak ten Ozeasz swoją żonę traktuje. Pamiętam, jak bardzo mnie poruszyło, jak małżonkowie po mszy wychodzą, przysiędza, to o nas, nie? I się okazuje, że to gdzieś odbicie historii ich życia. No to takie, takie wspomnienia. Tutaj w parafii w Ulimiu, jeśli parafianie będą to oglądać, jeszcze cykli nie wprowadziłem, szaty graficznej nie wprowadziłem, ale dokładnie to cały czas jakby stosuję, że kiedy w tym roku na przykład mamy w Kościele katolickim w niedzielę czytamy Ewangelię Świętego Mateusza, czy w zeszłym roku Świętego Łukasza, pokazuje, to jest pewna historia ciągła. I ona ludzi wciąga, i ona ludzi angażuje i co więcej, kiedy właśnie jest osadzona w życiu, bo zawsze też pokazuje, że coś z tym słowem mamy zrobić. Panie Boże, co z tym słowem mamy zrobić dzisiaj? Kiedy to jest osadzone w życiu, no to daje rzeczywiście i inspirację, i umocnienie. Długo gadam, ale więc odpowiedź na pytanie, co się zmieniło, bo wspominam te wcześniejsze lata kapłaństwa, gdzie zawsze lubiłem głosić słowo i dziękuję Panu Bogu też za, wierzę, że to jest Jego dar też głoszenia słowa, ale wcześniej sam, zanim właśnie trafiłem do Timonium i spotkałem się z tą metodą, traktowałem Ewangelię niedzielną, czy, czy dane słowo, są bardzo wyrywkowe. Mamy tylko to słowo i tylko to słowo rozważajmy. Myślę, że to jest główna zmiana, jakby osadzenie pewnej, pewnej historii ciągłej i budowanie pewnej historii.
I widzę w tym wartość, o tak.
Człowiek ma swoją historię, więc lubi poznawać inne historie, bo wtedy może przełożyć swoje życie do tego. To jest jak odbicie lustrzane, więc ciekawe, że tak naprawdę to nie jest duża zmiana, a tak duży efekt. Więc jeśli...
Mnie też to fascynuje.
No właśnie, więc jeśli jakiś ksiądz ogląda, to zapraszamy, zachęcamy. Albo po poradę, albo rzeczywiście wprowadzać, bo ciekawe, no bo tak naprawdę banalne. Ja myślałem, że tu, nie wiem, ksiądz powie coś jakiegoś rewolucjonizowanego, rewolucyjnego, a tu nagle taka prosta rzecz, ale z drugiej strony myślę sobie, że w tych prostych rzeczach czasami, w tych najprostszych są najfajniejsze zmiany można zrobić, więc wow, dzięki, dzięki za taką nowoczesność. Idąc właśnie w tą stronę też tej nowoczesności, ja mam takie pytanie, bo jesteśmy w serii Kościół bez wstydu. I taka nazwa ciekawa, chwytliwa, ale też jestem tutaj z księdzem, dlatego że ja patrzę, widząc księdza życie i widząc, jak to wygląda, to ja nie wstydzę się jako protestant takiego kościoła. Ja nie wstydzę się pokazywać taki kościół, być przy takim kościele i naprawdę i kochać taki kościół, który ksiądz reprezentuje. Więc teraz takie pytanie. Jakiego, ksiądz, jakiego ksiądz kościoła się nie wstydzi?
Dzięki za te słowa. Dla mnie to jest zaszczyt, że, że, to, że powiedziałeś takie słowa, bo to jest duży, duży komplement. Jakiego kościoła się nie wstydzę? Znowu bardziej o jakim kościele marzę, ale to nie, dobre pytanie, dlaczego, że dzisiaj jakiego kościoła się nie wstydzę. Nie wstydzę się mojej wspólnoty, w sensie tych ludzi, z którymi mam relacje, bo myślę, to jest podstawa kościoła. Dla nas katolików, myślę, to jest ciągle, szczególnie katolików w Polsce, trochę ponarzekam, ale postaram się nie, ale to jest, kładzie się cieniem, będzie się kładło cieniem jakby cały system funkcjonowania duszpasterstwa, głównie parafii terytorialnych. Nie? Mieszkasz na tej ulicy, należysz do tej parafii, tu proszę przychodzić. Niezależnie, że ulicę dalej sąsiad należy do innej parafii i bez względu na relacje, po prostu jakby terytorium wyznacza, że masz, tu, masz tutaj należeć, nie? Tu musisz przyjść ochrzcić dziecko, tu musisz przyjść potem odebrać metrykę chrztu, tu masz zawrzeć sakrament małżeństwa, jeśli chcesz gdzie indziej, musisz dostać zgodę. Ten formalizm to nie są relacje, nie? To nie są relacje. Bardzo często nam się właśnie kojarzy, że Kościół to jest właśnie to yy, uporządkowanie, Kościół katolicki to jest to uporządkowanie, pewna hierarchia, papież, biskupi, yy, proboszczowie, wikariusze i wy tutaj wierni macie yy, przyjść, siedzieć, słuchać i być posłuszni. Nie? To, yy, to jest pewien porządek i w pewnym sensie on jest potrzebny. Natomiast kto wie, może też dożyjemy takich czasów, wiem, że wchodzę w dygresję, ale rzeczywiście, że parafie staną się w Kościele katolickim, może tego nie dożyję, może, może dożyjemy, że parafie będą parafiami personalnymi, hmm. czyli że będą wspólnotami, że ktoś przychodzi, bo chce tutaj należeć, bo znalazł tutaj relacje z innymi wiernymi, bo znalazł relacje ze swoim duszpasterzem, bo duszpasterz jest na tyle przejrzysty, że wiedzą, że mogą mu zaufać i yy, on ich ani nie rani, ani ich nie gorszy, ani ich nie odpycha, ani ich nie, nie traktuje jako urzędnik. Yy, właśnie relacje, nie? To Dla mnie to jest sedno Kościoła, nie? Kiedy, kiedy sięgamy do tego greckiego słowa eklezja, czyli zgromadzenie. Nie? Gromadzi się pewna, <laughs> gromadzą się ludzie zebrani przez Ducha Świętego, bo chcą być razem, bo chcą być jednego serca, jednego ducha, bo chcą mieć wszystko wspólne, bo razem chcą budować siebie, ale razem chcą głosić Ewangelię tym, którzy są na zewnątrz. Tak rozumiem Kościół i takiego Kościoła się nie będę wstydził nigdy. Nawet jeżeli zdarzą się i zdarzają się, nie? Upadki poszczególnych członków, czy nawet to, to jesteśmy też po to, żeby jeden drugiego podnosić, nie? Ale takiego Kościoła się chyba nie wstydzę.
Amen. Ale ciekawe w ogóle, bo <clears throat> ja poznaję Kościół katolicki e, naprawdę przez te wywiady, przez rozmowy z różnymi osobami, też przez rozmowę z tobą e, i, i zastanawiam się, jak to funkcjonuje. Teraz ciekawą rzecz powiedziałeś, no bo dla mnie tak, dla mnie Kościół to ludzie e, i, i rzeczywiście ja się gromadzę wokół ludzi, którzy są mi bliscy, są dla mnie. Ja mam też swojego pastora, który jest naprawdę fenomenalnym pastorem i, i, bardzo, i bardzo go lubię za jego szczerość, otwartość, autentyczność. I to ciekawe, że tak naprawdę czasami niewielkie rzeczy można byłoby zmienić, żeby tak dużo zrewolucjonizować i, i doprowadzić do tego, żeby ludzie mogli szukać. A powiedz taką rzecz, takie pytanie mam, bo może będziesz właśnie miał na to odpowiedź. Jak rozmawiać z ludźmi, albo co byś powiedział osobom, które są tak na przykład, chcą być wierzące, ale zostały gdzieś tam poranione przez Kościół. Chcą być w Kościele, ale na przykład widzą pewne trudności i z pewnymi rzeczami się nie zgadzają. I czasami może z rzeczami się nie zgadzają, po prostu z grzechem, załóżmy w Kościele, ale czasami nie zgadzają się z jakimiś, nie wiem, kwestiami teologicznymi, ale chcą wierzyć. Czują tego Pana Boga.
Gruby temat, nie?
Gruby temat. Ja nawet nie chcę poruszać kwestii, co z grzechem w Kościele, bo nie, bo każdy wie, musi być prawdomówność, musi być szczerość, trzeba wyciągnąć na wierzch, postawić po prawdzie, bo tak mówi Słowo Boże, tylko bardziej takimi ludźmi, którzy na przykład nie zgadzają się z pewnymi, nie wiem, jakimiś tam małymi rzeczami teologicznymi, albo coś im nie odpowiada, albo widzą na przykład świat mówi o czymś w taki sposób, a Kościół mówi w całkowicie inna, inny, ale na przykład chcą być w Kościele, ale mają jakieś takie trudności.
Myślę tak, z jednej strony znowu pierwsza myśl, która mi przychodzi, to kwestia relacji. Nie? Kiedy, kiedy są relacje i ktoś w ogóle przyjdzie i powie na przykład księdzu, że to, to go boli, z tym się z tym nie zgadza, albo ma z tym problem, żeby nie rozumiem czegoś w doktrynie Kościoła. Nie rozumiem nauczania Kościoła na przykład na temat antykoncepcji, nauczania Kościoła katolickiego. Z jednej strony, od strony takiej praktycznej, nie forsuję, ja przyjąłem taką taktykę, nie forsuję na siłę. Nie? Bo wiem, że właśnie jeżeli przeforsuję coś na siłę, to, to mogę tego człowieka stracić. Kwestia właśnie zaprzyjaźnienia się, podbudowania dalej tej ufności, no bo ktoś okazał mi ufność, że przychodzi i o tym mówi. To już jest, jesteśmy, to już jest to, że jesteśmy razem. Tak przy okazji tutaj też znajduję zasada, y, którą w Timonium bardzo pilnują, ciągle sobie to powtarzają, tam w Timonium, w tej parafii. To dotyczy w ogóle całości jakby funkcjonowania parafii, ale niedzielnej Eucharystii zwłaszcza. Dygresję robię, ale to jest, myślę, warto to sprzedać. Oni mówią tak, we have one shoot. Mamy jeden strzał.
Czyli, że jeżeli zrobimy coś na tej niedzielnej mszy świętej, co sprawi, że przypadkowy gość, bo przyszedł na chrzciny, bo przyszedł, bo go kolega przyprowadził i coś tego człowieka zirytuje, zniechęci, już go straciliśmy. To nasze wydarzenie, nasze zgromadzenie modlitewne, jakim jest niedzielna Eucharystia, jest być może jedyną okazją, żeby tego temu człowiekowi pokazać, że, że warto wrócić do Boga. I wracając do tematu właśnie, jeśli jest ktoś, załóżmy, stoi w drzwiach kościoła albo jedną nogą już jest poza, ale jednak przychodzi i pyta, czasami ta jedna rozmowa, mam jeden strzał, mam tą jedną okazję i mogę go kapitalnie odstrzelić. Ja podam przykład, taki y, troszeczkę jak, jako przytyk dla, <laughs> może dla księży katolickich, ale y, kiedy zwróciłem uwagę na to, na to koledze księdzu, to przyznał mi rację. Y, Rok temu, w, w, w czasie Wielkiego czy przed Wielkim Tygodniem, były ogłoszenia, czy w ogóle jest zwyczaj w Kościele katolickim, dla tych, którzy nie wiedzą, święcenia pokarmów na stół wielkanocny, mhm. czyli tradycyjnie właśnie z koszyczkiem siedzi do kościoła. I mój kolega w tej niedalekiej parafii stąd przyjechał i opowiadał właśnie sytuację, jak to pod sklepem jakaś pani nie była w niedzielę w kościele, no bo nie chodzi na niedzielną Eucharystię, katoliczką się czuje, ale z kościołem już tak z uczestnictwem w, na niedzielnych mszach świętych już dawno przestała uczestniczyć, ale z koszyczkiem chciała, chciała przyjść. No i pyta się do księdza, proszę księdza, a o której jest to poświęcenie pokarmów? No i ten mój kolega, młodszy zresztą ode mnie, życzliwie, ale mówi, no tak, gdyby była pani w niedzielę w kościele, to by pani słyszała. I mówię do tego kolegi, mówię, właśnie kapitalnie ją odstrzeliłeś. On taki zaskoczony, mówi, kapitalnie ją odstrzeliłeś. No myślę, komentarza nie trzeba, nie? Zobacz, zamiast, zamiast yy, ucieszyć się, że właśnie no, możemy, to jest oczywiście oddzielna dyskusja, na ile to święcenie pokarmów i to, to bycie tych ludzi jest tylko podtrzymanie tradycji, ale może właśnie to jest ostatnia szansa, kiedy ktoś jeszcze hmm. chce właśnie Pana Boga poprosić, może nawet nie wie, że Pana Boga prosi o to, żeby pobłogosławił te pokarmy, które w poranek zmartwychwstania będziemy spożywali. Więc to jest jakby, to jest to, nie? Ktoś ma z czymś kłopoty, ze zrozumieniem, z czymś się nie zgadza. Jedna rzecz, tak, tak, tak to widzę, nie? Utrzymać z nim relację, wierząc, że kiedy pozna Jezusa yy, i zacznie w nim jeszcze bardziej pracować Duch Święty, pewne rzeczy zrozumie.
Amen.
Yy, no, już kilka świadectw mi się w głowie pojawia, ale też nie chcę tutaj czasu przegadywać. Jeden przykład powiem. Osoby, która przed laty trafiła do, jeszcze jak byłem przy Gorzowskiej Katedrze, do wspólnoty, do duszpasterstwa akademickiego, która zdecydowała się być rzeczywiście, oddała życie Jezusowi, zdecydowała się być chrześcijanką i piękne świadectwo potem składała, jak mówi, nie rozumiałam, nie zgadzałam się, mimo że zdecydowałam się wejść do duszpasterstwa akademickiego, nie zgadzałam się na temat nauczania Kościoła, na temat in vitro. Ale pewnego razu, jako ambitna studentka, mówi, siadłam, przeryłam dokumenty Kościoła, zaczęłam się modlić, nie? I nagle odkryłam, co jest u podstaw tej doktryny.
I przy moje serce ogarnął taki pokój, dzisiaj rozumiem. Sama do końca nie wiem jak, nie, bym postąpiła, ale zaczęłam to rozumieć przez to, i ona mówi, wierzę, że Duch Święty zaczął mnie prowadzić do zrozumienia, dlaczego tak jest właśnie w tej wspólnocie Kościoła katolickiego. Więc to podaję jako przykład, że wierzę, że tak właśnie działa Duch Święty. Jeśli z kimś w tej wspólnocie mamy relację, ten ktoś zaufa, że tutaj z nami jest Bóg, a gdzie jest Bóg, tam jest prawda, to, to ten Duch Święty doprowadzi też tego człowieka do zrozumienia, dlaczego tak funkcjonujemy, a nie inaczej jako wspólnota Kościoła katolickiego.
No, ja jestem fanem takiego podejścia, żeby nauczyć człowieka, dać mu jak najwięcej Pana Boga, nauczyć go po prostu kochać. Przede wszystkim najpierw jego pokochać, tego drugiego człowieka, czyli być w tej relacji z nim i dać mu jak najwięcej przestrzeni, dać mu jak najwięcej zrozumienia i po prostu ciepła, a resztę zostawić Panu Bogu. Bo naprawdę Pan Bóg wie i Pan Bóg ma, ma potra- potrafi zmienić człowieka myślenie. A druga sprawa, nawet ja mam takie zdanie, nawet jeśli nie zmieni czyjegoś myślenie, czyjeś myślenie się nie zmieni, a ta osoba chce być w kościele, to i tak to tak ostatecznie moim zdaniem nie jest moja sprawa, czy ta osoba zmieniła swoje myślenie, ale moim zadaniem jest, żeby ona kochała Pana Boga. Bo jak będzie kochała Pana Boga, to już Bóg zrobi wszystko inne i czy zmieni swoje zdanie na ten temat, czy na inny, czy jak, to już jest kwestia Pana Boga.
Amen.
To już Pan Bóg będzie wiedział, jak, co się wydarzy, albo jak nie przekona, albo, bo ja jestem, Bogdan Olechnowicz fajnie powiedział, bo wy się znacie z Bogdanem, pastorem Bogdanem Olechnowiczem, który powiedział fajną rzecz, że czasami lepiej sto procent posłuszeństwa, a dwadzieścia procent poznania, niż sto procent poznania, dwadzieścia procent posłuszeństwa.
Tak.
No. I ja tak myślę, że bym to przełożył. Lepiej sto procent miłości, a dwadzieścia procent czasami posłuszeństwa w pewnych rzeczach, bo człowiek może nie rozumieć, ale to posłuszeństwo przyjdzie z czasem. Właśnie, a idąc dalej, takie pytanie mam i w ogóle dziękuję za tą odpowiedź, bo bardzo fajna odpowiedź. Mam też takie pytanie, a taki księdza wymarzony kościół. Kościół marzeń.
Parafia Narodzenia Pańskiego w Timonium. <laughs> Wiem, że odpowiadam hasłem, ale rzeczywiście to, co tam zobaczyłem, to po prostu chyba tak, tak mi się marzy wspólnota w Kościele katolickim. Wspólnota ludzi, którzy rzeczywiście na niedzielnej Eucharystii gromadzą się, bo tworzą wspólnotę i tworzą też tę wspólnotę poza niedzielną Eucharystią. Nie dlatego, że mieszkają na konkretnym terytorium, ale dlatego, że, że są jednego serca, jednego ducha. I to jednocześnie i wspólnota, która, to też od nich jakby zobaczyłem, że jest to możliwe. Oni cały czas pamiętają o tej misji, powtarzają o tej misji. Takie trzy, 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 trzy etapy pokazują cały czas. Love God, love others, make disciples. Czyli nauczyć bliźniego, nauczyć człowieka, który do nich trafia, żeby kochał Boga, potem nauczyć go, żeby kochał bliźniego, a potem, żeby on sam na tyle wzrósł w służbie, żeby czynił uczniów.
Wow, prosty i banalny przepis.
Tak.
Trzy rzeczy, a czasami...
Dlatego mm, No, przepraszam, że tak ciągle o tej parafii w Timonium narzekam, bo myślę, że parafia Niewolimi i moja wspólnota mi to wybaczą, ale jest to moją inspiracją, bo zobaczyłem, że, jak to mówią Amerykanie, it's working, to działa, że można, nie?
Że się da. Hmm.
Że, że to nie musi być tak, że y, jesteśmy tutaj, bo musimy, no bo, y, ale chcemy tworzyć żywą wspólnotę, więc Kościół marzeń taki.
Hmm. Nie no, dla mnie to jest fenomenalne. Ja jestem fanem tego, żeby brać dobre przykłady i czerpać z nich, no bo jeśli gdzieś właśnie, tak jak ksiądz powiedział, gdzieś działa, to czemu nie wziąć tego, spróbować? Może zadziała, może nie. A nie jestem fanem, moim zdaniem, jak coś, nie, jak coś się nie rozwija, a stoi w miejscu, to się cofa. Nie ma czegoś takiego, Kościół nie może stać w miejscu, bo jak stoi w miejscu, to się zawsze cofa. Tak samo człowiek wierzący. Ja po swoim życiu widzę, jak nie idę do przodu, a stoi w miejscu, to zawsze się cofam, bo zawsze to przyjdzie, przyjdzie do tego miejsca właśnie zły i wtedy w tej takiej bezczynności, bez ruchu jakby zawsze sprawi, że tam właśnie tą kroplę po kropli wrzuci grzech. No. No i wtedy niestety jest taka sytuacja, więc ja życzę takiego księdzu Kościoła, żeby, albo inaczej, ja nawet nie życzę, tylko wiem, że taki Kościół już jest, że powstaje,
Rodzi się.
rodzi się, więc i fajnie, że nie zmartwychwstaje, ale właśnie się rodzi. Że rodzi, powstaje taki Kościół, bo, bo ja wierzę, że Kościół w każdym miejscu i dlatego też, drodzy widzowie, pokazujemy taki księży, żeby szukać takich duszpasterzy i rozmawiać z takimi ludźmi, a też jeśli jakiś ksiądz ogląda, żeby zachęcić do tego, że można na pewno z tobą porozmawiać, można na pewno do ciebie zadzwonić i dowiedzieć się.
Można przyjechać.
Można przyjechać, zobaczyć tutaj, bo jest naprawdę miło i fajnie i można trochę odpocząć.
Łatwy dojazd.
Tak, to prawda, bardzo łatwy dojazd. Ostatnia rzecz, sobie zapisałem, jakby ksiądz mógł tak, taka zachęta do przyjścia do kościoła.
Kochani, zachęcam. <laughs> Zachęcam, jeżeli, yy, czy jesteś blisko, czy daleko Gorzowa Wielkopolskiego, bo to jesteśmy na przedmieściach Gorzowa, żeby tak ulokować to miejsce. Zachęcam, jeżeli chcesz doświadczyć razem z nami, jak dobry jest Bóg, zapraszam na niedzielną Eucharystię, gdzie staram się ludzi karmić słowem i otrzymuję sygnał zwrotny, że ten pokarm dostają. Ale to możesz to ocenić sam, jeśli, jeśli tu przy, przy, przybędziesz. Ale także spotykamy się tutaj na niedzielnej Eucharystii, by wielbić Boga. Ja dziękuję też za wspólnotę, którą mam w tej, w tej parafii, która przyszła ze mną tutaj do tej parafii, naszą wspólnotę Rema Christui. Uwielbienie, które mamy w niedzielę podczas Eucharystii też przemienia nasze serca. Nieraz wychodzimy wszyscy poruszeni tym, co się wydarzyło podczas uwielbienia, jak Bóg nas dotyka, a nieraz nawet uzdrawia podczas uwielbienia w czasie niedzielnej Eucharystii. Więc na niedzielną Eucharystię zapraszam zawsze. Jeśli chcesz być zbudowany i budować też razem z nami, zapraszam. Chyba tyle. Bóg jest dobry.
Amen.
Możesz tego doświadczyć.
Dlatego zapraszamy, jak będziecie tu gdzieś w Gorzowie albo w rejonie, to zapraszamy serdecznie. A ostatnia rzecz, bo nie odpuszczę, bo jeszcze mi zależy na tym, a jakby ksiądz tak ogląda nas ktoś, kto jest tak, zastanawia się, czy być w kościele, czy nie, gdzieś w Polsce, w jakimś miejscu, To co by ksiądz takiej osobie powiedział?
Nikt nie jest samotną wyspą. No i przykład kaznodziejski, znany od lat, czy to, nie wiem, pęczka zapałek, czy pęczka patyków, czy sterty kartek papieru. Jedną kartkę papieru, jedną zapałkę, czy jeden patyczek łatwo złamać. I dokładnie tak jest w życiu duchowym. Kiedy ktoś jest sam i mówi, dam sobie radę sam, wierzę w Boga, a za wspólnotę jakąkolwiek, nie? Czy to będzie wspólnota protestancka, tam się zraziłem, bo wspólnota katolicka, jeszcze gorzej, też mnie zrazili. Ja będę sam, wierzę w Pana Boga, za wspólnotę wierzących jakąkolwiek dziękuję. Po pierwsze potężny, nie, potężne niebezpieczeństwo, nie? Że zły duch tego tak nie zostawi. Mówię to też jako egzorcysta, tak przy okazji. Zły duch tego tak nie zostawi i do każdego z nas próbuje znaleźć dojście, to co mówi pierwszy list świętego Piotra. Przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Mówię to ze swojego też doświadczenia, ile mi daje moja wspólnota i ci, którzy mnie wspierają przez modlitwę i bycie razem, i nawet kiedy właśnie czasami ja niosę ich, czasami oni niosą mnie. Więc nikt nie jest samotną wyspą i to jest, to jest wolą Jezusa i wolą Ducha Świętego, abyśmy byli jedno, więc warto, warto po prostu być. Jeżeli nosisz się z takim pytaniem, czy być w jakiejś wspólnocie, czy nie, to warto, bo sam Jezus tego, tego pragnął. No i takie ważne, Ameryki nie odkryje, nie ma wspólnot idealnych. Nie ma, więc nie szukaj wspólnoty idealnej, ale tam, gdzie rzeczywiście widzisz, że masz siostry i braci. Amen.
Amen. No tak, no bo to relacje, no. To jest ta eklezja, to jest ten Kościół. Więc dziękuję bardzo, naprawdę z całego serca dziękuję za takie cudowne słowa i za taki przykład. Przykład dla innych księży, przykład dla Kościoła. I ja się cieszę. I dla mnie rozmawianie z takim księdzem i ja, ja nawet nie traktuję, ja przestaję powoli myśleć w głowie, że jest Kościół katolicki, protestancki, taki, taki, tylko bardziej patrzę Kościół właśnie ludzi, którzy rzeczywiście kochają Boga i kochają ludzi. Bo, bo w taki Kościół wierzę i ten Kościół przy Jezusie właśnie buduje jedność. No. Więc dziękuję. A Was, drodzy widzowie, zapraszamy na inne nasze nagrania naszego YouTube'a, Instagrama, TikToka. Jesteśmy wszędzie, bo chcemy też pokazywać właśnie takich cudownych kapłanów, cudownych ludzi, którzy dzielą się Ewangelią i rzeczywiście uczą kochać Boga i kochać innych ludzi. Do zobaczenia.